Witamy bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu Agrowiadomości Nonstop i zapraszamy do ich obejrzenia. Dziś między innymi. W Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa kończy się jeden, a zaczyna kolejny nabór wniosków dla hodowców trzody chlewnej. Niestety nie ma szans na dofinansowanie działań w ramach Ogólnopolskiego programu regeneracji środowiskowej gleb poprzez ich wapnowanie, o co wnioskowały izby rolnicze. Za nami dwudziesta szósta edycja targów Agro Show Bednary, w tym roku po raz kolejny z udziałem Grupy Azoty. W skupach niewielkie ruchy cenowe w przypadku zbóż, rzepaku i żywca wołowego, wyraźne spadki notowały kukurydza i żywiec wieprzowy. Po raporcie cenowym powrócimy do Kongresu Nauk Rolniczych, który odbył się w Puławach i zarejestrowanej po imprezie rozmowy z doktorem Grzegorzem Siebielcem na tematy związane z glebą. Już tylko tydzień pozostał rolnikom, którzy chcą zabezpieczyć swoje gospodarstwo przed afrykańskim pomorem świń, na ubieganie się o pomoc finansową z planu strategicznego dla wspólnej polityki rolnej na lata dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego siódmego. Maksymalna wysokość wsparcia wynosi sto tysięcy złotych, które można przeznaczyć między innymi na wykonanie ogrodzenia, utworzenie zadaszonej niecki dezynfekcyjnej, wyposażenie gospodarstwa rolnego w urządzenia do dezynfekcji, zapewnienie utrzymywania świń odrębnie od innych zwierząt, budowę lub przebudowę magazynu do przechowywania słomy, posadowienie silosu na paszę gotową lub zboże przeznaczone na paszę. Pomoc udzielana jest w formie refundacji osiemdziesięciu procent kosztów kwalifikowanych lub ryczałtu w przypadku inwestycji związanych z budową ogrodzenia, montażem bramy czy furtki. Warunkiem otrzymania dofinansowania jest dysponowanie nieruchomością oraz prowadzenie na jej terenie chowu lub hodowli metodami konwencjonalnymi nie mniej niż pięćdziesięciu świń, metodami ekologicznymi nie mniej niż dwudziestu siedmiu świń lub hodowli dowolnej liczby świń ras rodzimych albo świń ras czystych. Wnioski przyjmowane są do pierwszego października wyłącznie za pośrednictwem Platformy Usług Elektronicznych ARiMR. Pula środków przewidziana w naborze to blisko sto siedemdziesiąt sześć milionów złotych. Na razie o taką pomoc ubiega się jedynie siedemdziesięciu rolników. Tymczasem od dwudziestego dziewiątego września do siedemnastego października producenci rolni utrzymujący świnie będą mogli składać wnioski o refundację stu procent wydatków poniesionych w tym roku na działania związane z bioasekuracją. Pomoc ma charakter pomocy de minimis w rolnictwie i będzie udzielana za pośrednictwem Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Pomoc obejmuje zwrot kosztów poniesionych między innymi na zakup mat dezynfekcyjnych, sprzętu i środków do dezynfekcji, dezynsekcji i deratyzacji, odzieży oraz obuwia ochronnego, a także zabezpieczenie budynków inwentarskich przed dostępem zwierząt domowych oraz przebudowę lub remont pomieszczeń do utrzymywania świń w odrębnych, zamkniętych budynkach w przypadku gospodarstw, w których średniorocznie utrzymuje się nie więcej niż pięćdziesiąt sztuk świń. Wnioski będą przyjmowane przez kierowników biur powiatowych ARiMR właściwych ze względu na miejsce zamieszkania lub siedzibę producenta rolnego. Formularz wniosku będzie dostępny na stronie internetowej Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Według wrześniowego opracowania Biura Analiz i Strategii Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa globalna produkcja wołowiny w całym dwa tysiące dwudziestym piątym roku może ukształtować się na poziomie siedemdziesięciu ośmiu milionów ton wobec siedemdziesięciu ośmiu i pół miliona ton w roku ubiegłym. Mniejszy globalny poziom produkcji wołowiny będzie prawdopodobnie wynikał ze spadku podaży, między innymi w Stanach Zjednoczonych, Brazylii, Chinach i Unii Europejskiej i zostanie częściowo zrównoważony przez wzrost produkcji w Indiach, Australii i Pakistanie. W krajach unijnych mniejszy poziom produkcji jest następstwem utrzymującego się od kilku lat spadku pogłowia bydła u wiodących producentów żywca wołowego. Przewiduje się, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w całej Unii Europejskiej produkcja wołowiny może wynieść nieco ponad sześć i pół miliona ton, o niespełna półtora procent mniej niż w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W Polsce z roczną produkcją żywca wołowego na poziomie od pięciuset do sześciuset tysięcy ton, która jest piątym producentem wołowiny w Unii Europejskiej, po Francji, Niemczech, Hiszpanii i Włoszech, pomimo spadków w pogłowiu bydła wzrasta eksport produktów wołowych i cielęcych. Nawet do dziewięćdziesięciu procent wolumenu krajowej produkcji wołowiny przeznaczone jest na eksport, głównie do krajów wspólnoty. Ma to związek z dużym globalnym popytem na produkty wołowe oraz korzystnymi cenami asortymentu wołowego na rynku międzynarodowym. W pierwszym półroczu tego roku z Polski wyeksportowano dwieście osiemdziesiąt tysięcy ton produktów wołowych i cielęcych, o cztery procent więcej niż przed rokiem, a przychody z eksportu wyniosły ponad miliard siedemset milionów euro, czyli o trzydzieści dwa procent więcej niż w analogicznym okresie ubiegłego roku. W pierwszym półroczu tego roku w eksporcie asortymentu wołowego dominowało mięso, około dziewięćdziesiąt procent udziału. Za granicę sprzedano dwieście dwadzieścia trzy tysiące ton mięsa wołowego, czyli o pięć procent więcej niż przed rokiem. Do krajów unijnych skierowano sto osiemdziesiąt sześć tysięcy ton mięsa, między innymi do Włoch, Niemiec, Hiszpanii, Niderlandów i Francji. Poza unijnymi odbiorcami były to Turcja, Wielka Brytania i Izrael. Import produktów wołowych i cielęcych do Polski od początku tego roku jest niewielki i dotyczy przede wszystkim mięsa i żywca. Do końca czerwca do kraju przywieziono czterdzieści tysięcy ton produktów wołowych i cielęcych, o dwanaście procent więcej niż przed rokiem. Mięso wołowe przywożono między innymi z Włoch, Niemiec i Niderlandów. W pierwszym półroczu przywieziono sto trzydzieści sześć tysięcy sztuk żywca wołowego, w którym około sześćdziesiąt procent stanowiły cielęta. Żywiec wołowy importowany był między innymi z Litwy, Słowacji, Łotwy, Estonii, Irlandii, Niderlandów i Węgier. Od września ubiegłego roku zarówno w Unii Europejskiej, jak i w Polsce utrzymują się wzrostowe tendencje cen skupu żywca wołowego, które od czwartego kwartału ubiegłego roku przybrały na sile. Wynika to z mniejszej podaży wołowiny na rynku unijnym przy wzroście globalnego popytu. Na początku sierpnia Zarząd Krajowej Rady Izb Rolniczych wystąpił do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w sprawie ponownego uruchomienia w całym kraju naboru wniosków w ramach Ogólnopolskiego Programu Środowiskowej Regeneracji Gleb poprzez ich wapnowanie.
We wrześniu fundusz przedstawił swoje stanowisko w tej sprawie. Niestety na chwilę obecną nie ma zabezpieczonych środków finansowych dedykowanych na realizację działań w ramach tegoż programu. Jak informuje fundusz, nie ma także planów uruchomienia takiego wsparcia w kolejnych latach w ramach obowiązującego planu finansowego. Przypomnijmy, że Ogólnopolski Program Regeneracji Środowiskowej Gleb poprzez ich wapnowanie był wdrażany w latach ubiegłych we współpracy z wojewódzkimi funduszami ochrony środowiska i gospodarki wodnej oraz stacjami chemiczno-rolniczymi. Celem programu była poprawa jakości gleb zakwaszonych poprzez zastosowanie odpowiednich dawek wapna nawozowego, co sprzyjało zwiększeniu ich żyzności i ograniczeniu negatywnego wpływu na środowisko. Program miał charakter interwencyjny i był ograniczony czasowo oraz budżetowo. Począwszy od roku dwa tysiące dziewiętnastego Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej przeznaczył łącznie na te zadania w ramach dedykowanego programu kwotę niemal trzystu milionów złotych, co przyniosło efekt w postaci ponad pięciuset dwudziestu pięciu tysięcy hektarów zregenerowanych gleb. Od pierwszego października rolnicy mogą się starać o wsparcie na rozwój małych gospodarstw z Planu Strategicznego dla Wspólnej Polityki Rolnej na lata dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym siódmym. Łączny limit środków przeznaczonych na ten nabór wynosi blisko pięćset piętnaście milionów złotych. Pomoc skierowana jest do rolników, którzy między innymi prowadzą produkcję ekologiczną lub produkcję ekologiczną i przygotowanie do sprzedaży produktów rolnych wytwarzanych w gospodarstwie metodami ekologicznymi, zajmują się produkcją rolną lub produkcją rolną i przygotowaniem do sprzedaży produktów rolnych wytworzonych w gospodarstwie metodami innymi niż ekologiczne, rozpoczynają działalność w zakresie wprowadzania żywności, tylko produktów rolnych, na rynek w ramach krótkiego łańcucha dostaw, spełniają definicję mikro, małego lub średniego przedsiębiorstwa, uzyskali przychód ze sprzedaży produktów rolnych wytworzonych w gospodarstwie w wysokości nie mniejszej niż pięć tysięcy złotych, posiadają gospodarstwo o powierzchni nie większej niż trzysta hektarów, którego wielkość ekonomiczna w roku wyjściowym nie przekracza dwudziestu pięciu tysięcy euro i nie prowadzą działalności wyłącznie w celach naukowo-badawczych. Wsparcie ma formę ryczałtu, które wynosi sto dwadzieścia tysięcy złotych w przypadku operacji dotyczącej rozpoczynania działalności w zakresie wprowadzania produktów na rynek w ramach krótkiego łańcucha dostaw oraz operacji dotyczącej produkcji ekologicznej w gospodarstwach prowadzących produkcję ekologiczną lub sto tysięcy złotych dla pozostałych operacji. Otrzymane środki można przeznaczyć na przykład na inwestycje budowlane czy nabycie niezbędnego wyposażenia, maszyn, urządzeń i sprzętów. Istotne jest, aby w wyniku realizacji operacji nastąpił wzrost wartości sprzedaży brutto produktów rolnych wytwarzanych w gospodarstwie, w tym żywności w ramach krótkiego łańcucha dostaw, co najmniej o trzydzieści procent w stosunku do ustalonej dla gospodarstwa wartości przychodu bazowego i nie mniej niż do poziomu czterdziestu trzech tysięcy dwustu złotych. Wnioski o przyznanie pomocy można składać w terminie od pierwszego października do dwudziestego ósmego listopada tego roku za pośrednictwem Platformy Usług Elektronicznych ARiMR.
Od dwudziestego piątego września do dwudziestego ósmego października będzie można składać wnioski o przyznanie wsparcia na tworzenie i rozwój organizacji producentów i grup producentów rolnych. Dofinansowanie pochodzi z Planu Strategicznego dla Wspólnej Polityki Rolnej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci dwadzieścia siedem. Nabór zostanie przeprowadzony przez Platformę Usług Elektronicznych Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Z tego wsparcia mogą skorzystać uznane nie wcześniej niż pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku organizacje i grupy, które prowadzą działalność jako mikro, małe lub średnie przedsiębiorstwa. Pomoc nie dotyczy jednak producentów owoców i warzyw oraz hodowców drobiu i pszczół. Dofinansowanie ma formę rocznych płatności realizowanych przez pierwszych pięć lat od daty uznania przez dyrektora oddziału regionalnego ARiMR. Maksymalna kwota, którą można otrzymać corocznie w tym okresie, to sto tysięcy euro w przypadku organizacji producentów, natomiast gdy beneficjentem jest grupa producentów rolnych, sześćdziesiąt tysięcy euro, do dziesięciu tysięcy euro na jednego członka grupy. Wysokość pomocy w kolejnych latach wynosi odpowiednio dziesięć, dziewięć i pół, dziewięć, osiem i pół i osiem procent udokumentowanych rocznych przychodów netto. Już tradycyjnie w drugiej połowie września teren lotniska w Bednarach opanowują przede wszystkim firmy produkujące sprzęt rolniczy. A to za sprawą Agro Show, czyli największych tego typu targów nie tylko w Polsce, ale i w Europie Środkowo-Wschodniej. W tym roku podczas trzech dni imprezy prezentowane były ciągniki, kombajny, opryskiwacze, agregaty i wszelki sprzęt jeżdżący mogący przydać się w gospodarstwie. Tysiące zwiedzających i podpatrujących najnowsze rozwiązania mogło również przyjrzeć się innym produktom wykorzystywanym w rolnictwie. Od lat jednym z wystawców jest firma Swimmer, producent między innymi zbiorników do magazynowania takich produktów jak nawozy płynne.
Szereg tych atrakcji jest. Czy to są atrakcje dla klientów, którzy nas odwiedzają co roku i są naszymi stałymi klientami. Mamy dla nich atrakcje w postaci różnego rodzaju konkursów, zabaw i gier. E, mamy kilka rodzajów promocji na różnego rodzaju zbiorniki, więc byśmy musieli długo tutaj pogadać, żebyśmy o wszystkim porozmawiali.
W tym roku firma Swimmer uczestniczyła w Agro Show już po raz osiemnasty. Duże doświadczenie w organizowaniu stoiska znalazło swój wyraz w zainteresowaniu odwiedzających. Na przybywających czekało moc atrakcji, między innymi spotkanie ze znanym strongmanem i zawodnikiem M M A Mariuszem Pudzianowskim. Podczas tegorocznej edycji Swimmerowi już drugi rok z rzędu towarzyszyła Grupa Azoty. Producent nawozów płynnych był także partnerem innego producenta, między innymi zbiorników na płynne nawozy, firmy Kingspan, która podczas tegorocznych targów obchodziła swoje dwudziestopięciolecie.
Rozdajemy masę niespodzianek, prezentów, giftów dla naszych klientów, służymy radą, odpowiadamy na trudne pytania, promujemy nasz najnowszy nawóz, jakim jest R S M Bioshot oraz Folires. Folires, który został zgłoszony do konkursu Innowacyjny Produkt Roku w konkursie czasopisma Farmer. Już od pierwszego października można głosować, więc to dla nas jest bardzo owocnych trzy dni, na których naprawdę możemy się bardzo szeroko zaprezentować.
Odwiedzający stoiska Grupy Azoty w strefach Swimmer i Kingspan mogli liczyć na bardzo ciekawą ofertę. Wraz z gospodarzami organizowane były liczne zabawy i konkursy, z których producenci rolni mogli wyjść z workiem nawozu Folires czy pojemnikiem produktu To Humus. Gro przybywających mogło pogłębić swoją wiedzę i dopytać o ofertę produktową Grupy Azoty. Przekrój odwiedzających był bardzo duży, zależny poniekąd od dnia.
W piątek głównie na naszym stoisku odwiedzali nas uczniowie szkół rolniczych. Faktycznie tutaj było dużo pytań teoretycznych, to są osoby, które dopiero przejmą obowiązki w swoich gospodarstwach, ale fajnie, że ta wiedza jest i dociekają. W kolejnych dniach faktycznie odwiedzali nas rolnicy. Dużym zainteresowaniem cieszyła się oferta sprzedażowa, którą Grupa Azoty zaprezentowała na targach. Najciekawsze rozwiązania, które wzbudziły najwięcej zainteresowania, to nowy R S M S BioShot, N plus oraz nowy nawóz Folires.
dwudzieste szóste targi Agro Show w Bednarach przeszły już do historii, w tym roku bezapelacyjnie wszystko dopisało. Od ilości wystawców, poprzez liczbę odwiedzających, po tak prozaiczną rzecz jak pogoda. Uczestnicy imprezy oprócz oglądania samych maszyn mogli wziąć udział w imprezach towarzyszących, takich jak finał konkursu Młody Mechanik na medal, finał Pucharu Polski w rolnictwie precyzyjnym, pokazy polowe maszyn czy spotkania z influencerami. Ministerstwo Rolnictwa zaprasza na Dożynki Polskie w Spale, które odbędą się w niedzielę dwudziestego ósmego września. Gospodarzem i honorowym patronem wydarzenia jest minister rolnictwa i rozwoju wsi Stefan Krajewski. Jest to powrót do tradycji ogólnopolskich dożynek w Spale, które mają prawie stuletnią tradycję. Ogólnopolskie dożynki w Spale rozpoczną się o godzinie jedenastej mszą świętą polową, która odbędzie się przy kościele pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Korony Polskiej. Zaplanowano także przejście barwnego korowodu dożynkowego, oficjalny ceremoniał dożynkowy z udziałem przedstawicieli władz państwowych i samorządowych, delegacji rolników i gości honorowych oraz prezentację wieńców dożynkowych. Na odwiedzających czekać będą też strefa wystawiennicza oraz wiele atrakcji artystycznych. Wśród nich prezentacja kultury ludowej wszystkich regionów Polski, występy zespołów ludowych oraz koncerty popularnych zespołów i artystów. Organizatorzy nie zapomnieli także o najmłodszych uczestnikach dożynek, dla których przewidziano specjalną strefę zabaw i animacji. Wstęp na imprezę będzie wolny. Historia ogólnopolskich dożynek w Spale sięga roku tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego, gdy po raz pierwszy patronat nad odbywającymi się uroczystościami dożynkowymi objął prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Ignacy Mościcki. W okresie międzywojennym Spała była letnią siedzibą prezydentów Polski. Po raz ostatni przed wybuchem drugiej wojny światowej dożynki prezydenckie w Spale odbyły się we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Do przedwojennej tradycji wrócił w dwutysięcznym roku prezydent Aleksander Kwaśniewski. Po nim gospodarzami dożynek w Spale byli kolejni prezydenci. W dwa tysiące dwudziestym roku z powodu pandemii COVID dziewiętnaście dożynki prezydenckie zostały przeniesione do Pałacu Prezydenckiego w Warszawie.
Centrum Doradztwa Rolniczego w Brwinowie, oddział w Poznaniu zaprasza na webinarium na temat środki produkcji i nawozy poprawiające właściwości gleby w produkcji ekologicznej. Podczas szkolenia, które zaplanowano na dziewiątego października, omówione zostaną zagadnienia dotyczące stosowania środków w produkcji ekologicznej. Mowa będzie o dozwolonych środkach i radzeniu sobie z ich ograniczoną ilością, o nawozach poprawiających własności gleby, produktach zwiększających żyzność gleby, a także zasadach kwalifikacji produktów przez Jung dla gospodarstw ekologicznych. Szkolenie skierowane jest do doradców zatrudnionych w państwowych i prywatnych jednostkach doradczych oraz osób zainteresowanych tematem. Rejestracja na szkolenie odbywa się poprzez platformę E C D R. Rekrutacja prowadzona będzie do siódmego października. Szkolenie dla doradców zatrudnionych w państwowych jednostkach doradczych jest bezpłatne. Dla pozostałych osób koszt uczestnictwa w szkoleniu wynosi sto trzydzieści złotych brutto. Wydarzenie organizowane jest na platformie Microsoft Teams. Do udziału w szkoleniu wymagany jest indywidualny adres poczty elektronicznej. Nie zatrzymuje się w wyraźnych spadkach cena kukurydzy suchej, której znów odpisaliśmy w ostatnim tygodniu ponad siedemdziesiąt złotych. Wyraźne spadki zanotował także żywiec wieprzowy. Na pozostałych mapach zmiany niewielkie w obie strony. W około połowie województw w obie strony zmieniały się widełki cenowe na mapie pszenicy konsumpcyjnej. Korekty te zamknęły się w przedziale od pięciu do dwudziestu złotych i nie wpłynęły na zmiany skrajnych cen dla Polski. Z kolei średnią krajową obniżyły o symboliczną złotówkę. W skali miesiąca strata wynosi ponad trzy procent. Niespełna trzy procent traci na przestrzeni miesiąca średnia cena pszenicy paszowej. W ostatnim tygodniu odpisaliśmy od jej wartości trzy złote. Zmiany widełek cenowych tylko w trzech miejscach, a wśród korekt był spadek o dziesięć złotych maksymalnej ceny dla Polski. Cena minimalna nie zmieniła wartości, ale powiększyła swój zasięg. Zmniejszył się zasięg minimalnej ceny na mapie pszenżyta, zmieniła się także cena maksymalna, która w porównaniu z poprzednim notowaniem zyskała czterdzieści złotych. Zmiany widełek cenowych w czterech województwach, po dwie na plus i minus. Średniej krajowej dopisaliśmy dwa złote, trend miesięczny prawie dwa i pół procent pod kreską. Tylko siedem złotych, czyli nieco ponad jeden procent, traci na przestrzeni miesiąca żyto konsumpcyjne. Zmiany widełek cenowych w ostatnich dniach w pięciu województwach z przewagą tych pozytywnych zmieniły średnią krajową o pięć złotych w górę. Nie zmieniły się natomiast skrajne ceny dla Polski, oferowane za to zboże. Takie same jak tydzień temu są również wartości skrajnych cen dla Polski na mapie jęczmienia. Stabilnie w skupach tego zboża zmiany widełek cenowych dotyczyły tylko trzech województw. Za każdym razem były to zmiany in minus. Zarówno na przestrzeni ostatniego tygodnia, jak i miesiąca średnia krajowa cena jęczmienia traci cztery złote. Kolejny raz kilkadziesiąt złotych odpisaliśmy od średniej ceny kukurydzy suchej. Przeceny w kilku województwach sięgające nawet wartości trzycyfrowych obniżyły cenę za ziarno o siedemdziesiąt dwa złote do poziomu wyraźnie poniżej siedmiuset złotych. Ze skrajnych cen dla Polski zmieniła się tylko minimalna, tracąc dwadzieścia złotych. Miesięczna zmiana średniej krajowej to ponad dwadzieścia trzy procent.
Dokładnie dziesięć złotych traci na przestrzeni miesiąca średnia krajowa cena rzepaku. W ostatnim tygodniu dopisaliśmy do niej dwa razy tyle. Zmiany widełek cenowych w siedmiu województwach, przy czym sześciokrotnie na plus. Ze skrajnych dla Polski zmieniła się tylko cena maksymalna, która zyskała czterdzieści złotych. To nie był dobry tydzień dla cen żywca wieprzowego, które traciły wyraźnie. Niemal w każdym województwie zmienialiśmy widełki cenowe o wartości kilkudziesięciu groszy w dół. Obie skrajne dla Polski w dół, minimalna o czterdzieści, a maksymalna o osiemdziesiąt groszy. Średnia krajowa spadła o czterdzieści trzy grosze. W porównaniu z ostatnią dekadą sierpnia strata to ponad dziewięć procent. Już od dłuższego czasu jedyną mapą w naszym zestawieniu, na której kolor trendu miesięcznego jest zielony, jest ta prezentująca ceny żywca wołowego. Na przestrzeni miesiąca średnia krajowa zyskuje ponad jeden procent. Ostatni tydzień to brak zmian średniej krajowej i minimalnej dla Polski. O pięćdziesiąt groszy w dół zmieniła się tylko cena maksymalna.
Panie profesorze, bardzo ciekawy wykład o glebie, ale dzisiaj na przykład na wykładach była poruszona dyskusja transferu wiedzy. Było poruszony temat tego, że od czasów, od początku dwudziestego wieku czterokrotnie wzrosła wydajność upraw z hektara, czterokrotnie zwiększyła się wydajność hodowli zwierząt. Moje pytanie, czy zwiększyła się odpowiednio wiedza rolników, żeby oni odpowiednio mogli gospodarować na tych swoich polach, nie degradując ich?
Ja myślę, że zwiększyła się zdecydowanie wiedza <clears throat> rolników, nie tylko w zakresie tych kwestii produkcyjnych, technologii, ale też pewnej świadomości, że rolnictwo to nie jest tylko produkcja żywności, ale też pewne oddziaływanie na środowisko. I kiedy spotykamy się z rolnikami w, w ramach naszej pracy, na różnych spotkaniach, to tą nową wiedzę, którą, którą posiedli rolnicy, zauważamy. To jest naprawdę <clears throat> bardzo dobry partner do dyskusji, od których się uczymy również bardzo dużo. W tych kwestiach środowiskowych myślę, że rolnicy są <clears throat> coraz bardziej świadomi i, i ja mogę mówić o glebie najbardziej i w tym aspekcie również ta świadomość na pewno bardzo wzrosła. Rolnik, dla rolnika nie jest nic zaskakującego, nowego, że gleba to jest warsztat, który on dysponuje, potencjał, który on dysponuje i musi o tą glebę dbać. Także to tu myślę, że, że jesteśmy w dobrej sytuacji, jeśli chodzi o nasze rolnictwo. Ta wiedza jest, ta wiedza rośnie, natomiast no zawsze Można zrobić więcej, dlatego musimy rozwijać te systemy doradcze, czy wzbogacać istniejące systemy doradcze rolnicze o ten aspekt glebowy, dedykowany glebie już.
A wśród poruszanych tematów również wybrzmiało bardzo wyraźnie, że zwiększa się liczba ludności na świecie. Może nie w Europie, ale na innych kontynentach. Zmniejsza się powierzchnia upraw, a jednocześnie nawet Pan mówił o tym, że trzeba zadbać o glebę, trzeba bardzo pilnować jej żyzności. Jak to pogodzić, żeby zwiększyć wydajność z hektara, wyżywić ludzkość, a zarazem nie degradować tej gleby bardziej, bo jakby nie było, musimy ją bardziej eksploatować. Bardziej eksploatowana gleba, trudno tu postawić znak równości pomiędzy ochroną jej a eksploatacją intensywną.
No rzeczywiście na pierwszy rzut oka to może być pewien konflikt <clears throat> i, i, i trudne do, do osiągnięcia, jednak na, na glebę. Jako ten zasób trzeba patrzeć pod względem takim wielo, długofalowym, wieloletnim. W dłuższej perspektywie tak naprawdę jest tak, że o ile im bardziej zadbamy o jakość gleby, o jej zdrowie, to wszystkie cechy, które decydują o potencjale czy o funkcjach gleby, o zdrowiu gleby, tym ten efekt też ekonomiczny będzie bardziej stabilny i będzie, będzie lepszy w tej dłuższej perspektywie. I, i oczywiście liczba ludności rośnie, nie, nie w Europie, tak jak pan powiedział, ale na świecie rośnie pula tych gleb, na których można produkować odpowiednią ilość żywności o, o określonej też dobrej jakości maleje, bo, bo z powodu urbanizacji chociażby. Ten problem jest trochę e, niedoceniany w dyskusji takiej szerszej, publicznej, ale nawet w Polsce to jest odrealnianych jest około dziesięć hektarów dziennie, czyli przybliżenie jest to jedno średniej wielkości gospodarstwo w Polsce. Jeśli to w ten sposób sobie wyobrazimy, to jest istotna pula. Oczywiście nie, nie cała ta, ta powierzchnia jest zabudowywana takimi nieprzepuszczalnymi powierzchniami, co <clears throat> w wyniku czego traci w ogóle wszystkie swoje funkcje oprócz tej, tej konstrukcyjnej, ale, ale przynajmniej wychodzi z tej puli, która może być wykorzystywana do produkcji żywności. Inne procesy, które powodują, że na danym gruncie nie da się produkować żywności, to, to są te procesy pustynnienia związanego z niedostatkiem wody, z rosnącymi temperaturami na wielu obszarach i, i to też, w ten sposób też tracimy sporo powierzchni do uprawy, erozja. Nawet jeśli ona jest w Polsce pewnym problemem, ale dość dobrze zaadresowanym przez rolników, to na świecie jest, może być problemem poważnym.
Więc nasuwa się pytanie, w jaki sposób chronić tę glebę? Jak ten rolnik ma chronić tą glebę, żeby inaczej, jak zabiegać, żeby jej żyzność co najmniej utrzymywała się na tym samym poziomie, a nie spadała?
No to tu jest cały zestaw różnych praktyk regenerujących glebę, o tym można by dużo mówić. Tu oczywiście są wszelkie zabiegi, praktyki, które ograniczają dopływ zanieczyszczeń, czy związków różnych, które, które niekorzystnie działają na choćby, choćby aktywność biologiczną gleby. Wszelkie przedawkowania środków ochrony roślin oczywiście nie są też dobre dla życia biologicznego gleby. Tu chodzi o dopływ różnych związków zanieczyszczających drogami takimi jak choćby niewłaściwe stosowanie nawozów, odpadów. To, to, to jest jeden z, jeden z procesów, który trzeba ograniczyć, zanieczyszczenie gleby. A inne procesy to są takie, które regenerują <clears throat> glebę, która nie jest zanieczyszczona. <clears throat> Chodzi o to, żeby takie praktyki wprowadzać, które, które zapewniają odpowiedni dopływ <clears throat> materii organicznej, która zostaje przy dobrej aktywności biologicznej gleby rozłożona do, do prostych związków, a, a następnie syntetyzuje się w glebie próchnica, ta stabilna forma materii organicznej, która, która jest trudniej rozkładana. To są też wszelkie zabiegi, które, które powodują ograniczenie ryzyka erozji, czyli mulcze, pokrywy, pokrywanie roślinnością w tych takich newralgicznych okresach, pokrywanie gleby. To jest uproszczenia w orce. My też obserwujemy, że kiedy, kiedy jest susza, kiedy są długie okresy bezdeszczowe, to są gospodarstwa, których tej, tej suszy nie obserwujemy. Wilgotność gleby jest duża, a po sąsiedzku, tam gdzie na przykład jest klasyczna orka, to, to ta susza występuje i ta wilgotność jest niska. Więc te wszelkie zabiegi, które upraszczają uprawy, czy, czy uprawę bezorkową, jest bardzo dobrym takim zabiegiem, praktyką regeneracji gleb, bo zabezpiecza i materię organiczną i, i pomaga w tych okresach bezdeszczowych.
Już na sam koniec ostatnie pytanie, bo wspomniał Pan o nawożeniu, o błędach w nawożeniu lub o nawożeniu, które może odpowiednio wpływać na żyzność gleby. Jako Grupa Azoty wypuściliśmy w ostatnim czasie chociażby R S M z dodatkiem melasy, cukrów, które ma odżywiać życie biologiczne. Pracujemy nad nawozami mineralno-organicznymi. Czy myśli Pan, że to jest dobry kierunek, czy jako kluczowy producent nawozów moglibyśmy jeszcze w jakiś inny sposób wprowadzić produkty, które by wspomagały rolników w ochronie tej gleby, w poprawianiu żyzności?
Myślę, że to jest bardzo dobry kierunek, żeby szukać tych innowacji, nowych produktów w, w tym wachlarzu produktów nawozowych. Wszelkie połączenia na przykład tych związków mineralnych i organicznych są bardzo dobre, dlatego że dostarczamy i składników mineralnych tych podstawowych składników nawozowych niezbędnych dla roślin, ale też pewnych substancji humusowych, związków organicznych, które mogą, tak jak pan powiedział, stymulować życie biologiczne w glebie, aktywność tych różnych procesów korzystnych dla struktury gleby, dla, dla przemian materii organicznej, ale też stymulować na przykład odporność roślin, czy, czy, czy te fizyczne właściwości gleby poprawiać, tak struktura gleby, więc to jest na pewno dobry kierunek. No idealnie by było, gdyby na przykład to było, te, te substancje organiczne czy mineralne mogły też pochodzić z odzysku tych bezpiecznych związków, w bezpieczny sposób odzyskiwanych składników nawozowych czy związków organicznych z tego, co już w gospodarce gdzieś funkcjonuje.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.